Cześć, jestem Michał, jestem Principal DevOpsem tutaj właśnie w Ignite. E, Artur opowiadał o Azure, a ja opowiem o Google'u, o G C P i o incydentach. Wczoraj G C P miało bardzo ciekawy, spektakularny incydent, gdzie im się infrastruktura całkiem pięknie wyłożyła, polecam sobie poczytać. E, natomiast my tutaj opowiemy o dwóch przypadkach, gdzie sami się wyłożyliśmy, o kwoty. Czym są kwoty? Kwoty to są generalnie, każdy, kto pracował z cloudem, pewnie o nich słyszał, miał z nimi do czynienia. To są limity. Limity najczęściej, które poznajemy po takich rzeczach jak na przykład ilość V M-ek, ilość tam adresów I P, rozmiary dysków, ograniczenia, które narzuca nas provider po to, żebyśmy ani my nie wykorzystali całego jego capacity, ale też jako zabezpieczenie dla nas, żebyśmy nagle nie dostali rachunku z sześcioma zerami. No to teraz opowiedzmy sobie, w jaki sposób można sobie zrobić krzywdę z kwotami. I case'y, które wam przedstawię, są takie nieoczywiste. Nie chodzi o coś tak, e, prozaicznego, jak stawiamy sobie V M-ki, zapomnieliśmy o kwocie i nagle więcej nowych się dos-, nie dostawia. Postaram się wam powiedzieć o jakichś trochę bardziej nietypowych, ciekawszych przypadkach. Więc pierwszy case dotyczy Google PubSuba. Czym jest PubSub? E, PubSub to jest, e, znaczy Publish Subscribe, to jest po prostu kolejka chmurowa. Każdy, e, provider ma taki, taką alternatywę. E, kolejka po prostu w chmurze. Możemy wysyłać message na topic i one się odkładają na subskrypcji. Następnie aplikacja, e, może słuchać na tę subskrypcję, zbierać message i je przetwarzać. Bardzo prosty model, powszechny, wydaje mi się, że chyba w A W S S Q S jest, tak generalnie dosyć powszechna, powszechny pattern. No i oczywiście, tak jak mówiłem, w kwocie, e, przepraszam, w cloudzie są kwoty. No i mamy oczywiście kwoty na ilość topików, subskrypcji, ale PubSub generalnie jest bardzo mocno nastawiony na dużą skalę, na bardzo dużą ilość wiadomości, dużą ilość klientów, więc jak sobie zobaczymy na przykład na throughput, no to cztery gigabajty na sekundę, raczej ciężko będzie to zużyć. Także PubSub od początku by design jest zaprojektowany na to, żeby dużo rzeczy tam pisało, dużo rzeczy czytało, więc używając go, no kwota nie było tym, nie była tym, o czym myśleliśmy, dlatego że no, raczej do tych liczb nie dojedziemy.
No to teraz chwila backgroundu, zanim przejdziemy już do tego spektakularnego incydentu. E, mianowicie, jak używaliśmy tego PubSuba? Mieliśmy aplikację, która tutaj taki pseudokod po prostu działał w ten sposób, że definiowaliśmy sobie jakąś subskrypcję, sprawdzaliśmy, czy subskrypcja istnieje, jeżeli nie, to ją tworzyliśmy i startowaliśmy wątki, które słuchały, czekały na wiadomość do aplikacji, w momencie jak przychodziła, przetwarzaliśmy i kolejny, kolejny message pullowaliśmy. No i taka usługa e, mogła mieć wiele subskrypcji, na których słuchała. E, tu akurat dałem przykładowo trzy, ale no generalnie ilość była różna, zależna od aplikacji. No i oczywiście wiele takich mikroserwisów mieliśmy, różne słuchały na różnych serwisach, no i oczywiście wiele replik. Repliki autoskalowane też opierając się na PubSubie, e, mianowicie na dwóch metrykach najczęściej, ilości wiadomości w kolejce oraz też wieku najstarszej wiadomości. Czyli chcieliśmy mieć e, monitoring takiego laga, że jeżeli spóźniamy się z przetwarzaniem, to sobie wyskalujemy bardziej architekturę, żeby, przepraszam, infrastrukturę, e, żeby to nadrobić. A zatem zaczynamy teraz naszą historię. Mianowicie któregoś pięknego dnia był sobie maintenance. Wyłączyliśmy aplikację na kilka godzin, bo robiliśmy maintenance, no, powiedzmy, że bazy danych. Aplikacja wyłączona, ale message sobie grzecznie czekają na kolejkach na przetworzenie. My sobie w tym czasie dziergamy, zrobione, startujemy aplikację i pojawia się crash lub backoff. Ci, którzy mieli do czynienia z Kubernetesem, e, oczywiście teraz mają flashbacki. Crash lub backoff to jest komunikat, kiedy e, jakiś kontener pod skraszował i się zaczyna restartować bez przerwy. Bez przerwy. Czy to był jeden? Nie. Wszystkie usługi zaczęły nam crashować. Wszystko generalnie zaczęło płonąć, restartować, nic nie działa. Co się dzieje? Generalnie panika, prawdopodobnie coś zepsuliśmy tym maintenance'em, może się zdarzyć, ale o co chodzi? Dobra, czy mamy backupy? Sprawdzamy logi. Co się okazuje? No to nie, było, nie była to wina tego maintenance'u, nic z bazą danych. Kwota na PubSubie. Ale tak zaczynam patrzeć się, jak to jest możliwe? Przecież wiemy, że limity są bardzo wysokie. Nie, nie jest możliwe, żebyśmy nagle zaczęli wysyłać tyle message'y, żeby wykorzystać kwotę na PubSubie. Więc szybko do konsoli Google'owej zobaczmy, co tam się dzieje, co się wydarzyło. No i w momencie, jak tu wchodzimy, no to rzeczywiście tych kwot dotyczących throughputu, no nawet no dopiero tak leciutko używamy. Za to na czerwono jest kwota dotycząca Administrator Operations per Minute. Co to jest? Więc szybko do dokumentacji i gdzieś tam w tej dokumentacji jest rzeczywiście napisane Administrator Operations, czyli Tworzenie nowych subskrypcji, usuwanie, modyfikowanie, operacje na infrastrukturze. No i tutaj kwota już nie jest w gigabajtach, w milionach, tylko to, to jest to operacja na sekundę. Tylko tak w sumie gdzie? W sensie to był maintenance, tylko zatrzymaliśmy aplikację, startujemy nową, nie było nowego release'u, nie wydaliśmy nowego, więc czemu miałaby nagle aplikacja tworzyć zupełnie nowe subskrypcje? Kto chce zgadnąć, w którym miejscu to był problem? Nie, bo o to właśnie chodzi, że te subskrypcje istniały. Wszystkie subskrypcje były. Nie. Tak jak Dominik mówi, w szóstce. Dlaczego? Nie tworzyliśmy nowych subskrypcji, ale każdy, każde wywołanie metody exist, która sprawdzała, czy subskrypcja istnieje, to była admin operations. Każde sprawdzenie, czy istnieje, się liczyło do tej kwoty. Także nic nie zmienialiśmy w tych subskrypcjach, nie dodawaliśmy, nie usuwaliśmy, ale każda taka rzecz się liczyła jako admin operation. I teraz jak to wszystko wyszło krok po kroku. Także startowaliśmy aplikację po maintenance, no i oczywiście autoscaler, ze względu na to, że przez kilka godzin aplikacja była wyłączona, no to trzeba wyskalować na maksa, jak najszybciej, żeby nadrobić ten lag, żeby jak najszybciej wrócić do normalnego przetwarzania. Czyli oczywiście zaczęliśmy, wszystko, wszystkie aplikacje startują maksymalnie wyskalowane. No to aplikacje, wszystkie, infrastruktura się wyskalowała, wszystkie kontenery startują i zaczynają inicjalizować sobie swoje subskrypcje, sprawdzają, czy istnieje, inicjalizują, jest OK, dobra, kolejne i już tutaj nagle wszystkie aplikacje startujące naraz spowodowało to, że już na niektórych zaczęło się pojawiać errory, więc too many requests, H T T P czterysta dwadzieścia dziewięć, quota i w tym momencie co się dzieje? Oczywiście aplikacja nie jest w stanie wystartować, napotkała błąd, restartuje się, crashuje. Pozostałe próbują dawać dalej i dalej, quota, ten sam error. Więc mimo że częściowo były zainicjalizowane, nie były w stanie się do końca zainicjalizować, aplikacja crashowała, następował restart i tak dalej, i tak dalej. Efekt tutaj był taki, że w Kubernetesie, mimo że mamy backoff, aplikacja w sensie po restarcie ma ten incremental backoff, że czeka między jednym restartem a drugim i tam zwiększa ten okres, zanim wystartuje się ponownie. W momencie, kiedy wszystkie kontenery w tym samym czasie crashowały, backoff był identyczny dla wszystkich. Więc wszystkie crashowały, czekały kilka sekund, próbowały wstać naraz i jeszcze raz to samo się działo, i jeszcze raz to samo. Generalnie cały czas takie zsynchronizowane restarty.
Jedyne rozwiązanie: wyłączyć wszystko i spróbować ręcznie wystartować od małej skali, postawić najpierw kilka kontenerów, e, wyłączyć autoscaler, poczekać, aż wstanie, zwiększyć, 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 zwiększyć. No ale to jest na dany moment. Natomiast generalnie jak sobie poradzić z tą sytuacją, to był tylko chwilowy workaround, co zrobić, żeby to nie wystąpiło ponownie. No więc tak, naszym quick fixem było dodanie cache'a. Po prostu stwierdziliśmy, OK, wiemy, stworzyliśmy subskrypcję, wiemy, że ona istnieje, skeszujmy sobie ten stan w Redisie, wiemy, istnieje, nie sprawdzajmy po A P I. No ale to jest takie nasze lokalne, jak można to inaczej ograć. No, potencjalnie można zarządzać infrastrukturą poza aplikacją, tak? Możemy trzymać informacje o topikach, subskrypcjach e, w Terraformie chociażby, który się już tutaj na rozmowach pojawił. E, Ale generalnie to jest problem, co w momencie, kiedy chcemy to tworzyć dynamicznie, tak? Co jeżeli mamy potrzebę czasami założyć topic, tak, ad hoc w czasie jakby po prostu runtime. No i tutaj rozwiązanie przyszło w formie takiego małego hacka, mianowicie próbować optymistycznie użyć subskrypcji i stworzyć ją dopiero, jeżeli dostaniemy błąd. Mianowicie, jak sobie spojrzymy na taki kod, gdzie próbujemy najpierw pobrać message i dopiero tworzymy subskrypcję, jeżeli dostaniemy exception na próbie pulla, no to pull nie jest admin operations, nie jest ograniczony kwotą w żaden sposób, więc w ten prosty sposób możemy sprawdzić, czy subskrypcja istnieje, czy nie, w ogóle nie wykorzystując admin operations. Tak, także to był pierwszy case. Mamy jeszcze teraz drugi case, równie zabawny. Tym razem z Google Bigtable. Czym jest Bigtable? Jest to baza danych cloudowa, NoSQL-owa, przeznaczona na duże ilości danych, duże ilości zapisów, przechowywanie no, horrendalnych terabajtów po prostu danych, autoskalowalna, nie trzeba za dużo zarządzać, dosyć przyjemne e, rozwiązanie cloudowe. No i tutaj już nauczeni poprzednimi doświadczeniami sprawdzamy te admin operations, ok, dobra, wiemy, ile operacji można wykonać. Tu, jak zobaczymy, są osobno e, read request i osobno write request, tak? Czyli e, wiemy, że takie operacje sprawdzenia, czy coś istnieje, mamy dużo większy limit, nie powinniśmy na niego e, naciąć się tak szybko. Dodatkowo jeszcze sprawdzamy pozostałe, dobrze, mamy limity na column families, na ilość danych, którą możemy przechowywać i tak dalej. Wszystko dostosowane już w aplikacji. Ale jest jeden myk z Bigtable. Bigtable jest drogi. W sensie przy dużej skali, przy takiej skali produkcyjnej, gdzie rzeczywiście trzymasz tam terabajty danych, to nie. Bigtable jest całkiem sensownym rozwiązaniem. Natomiast problem z nim jest taki, że minimalna instancja, taka nawet jeden node, to, to jest mniej więcej jakieś pięćset dolarów e, miesięcznie, nawet jeżeli nie trzymasz tam żadnych danych.
To trochę jest, szczególnie jeśli mówimy o środowiskach testowych, Q A-owych, szczególnie, że nie ma zbyt dobrej opcji takiego na przykład Bigtable'a w kontenerze, takiego lokalnego, takiego emulatora. Niezbyt dobrze się działają, więc raczej, żeby dobrze testować, potrzebujesz używać wersji cloudowej, więc no to jest stosunkowo duży koszt, chcemy być oszczędni, no to co robimy? Decydujemy się współdzielić instancje Bigtable'a między różnymi środowiskami. Kilka środowisk testowych, ale na przykład sobie zapisują do tego samego Bigtable'a, bo nie trzymają dużo danych, bo tylko mamy jakieś proste, funkcjonalne testy. No ale jak współdzielić sobie te instancje, kiedy jakby <clears throat> tabele są te same? No to dodajemy sobie do nazw tabeli prefiks praktycznie dla danego środowiska. No wygląda sobie to w ten sposób, tak? Mamy te same tabele, ale jedna na przykład dla środowiska Q A-owego, inne dla środowiska devowego. No i super, fajnie, nie mają dużo danych, mogą sobie bez problemu koegzystować na tym samym klastrze. No i jak sobie zarządzamy tymi tabelami? No ponownie tutaj mamy tabele tworzone przez aplikację w runtime. Dodatkowo tutaj w tym case'ie akurat było tak, że to beany javowe zakładały tabelę w momencie załadowania, więc dopiero jak kod, który chciał użyć tej tabeli, się załadował, dopiero wtedy następowało utworzenie tej tabeli. Oraz też tutaj ważna rzecz, aplikacja była zarządzana z feature flagami, więc nie wszystkie feature'y musiały być włączone zawsze na każdym środowisku. Mieliśmy flagi, którymi można było dynamicznie sterować w runtime, żeby włączać jakieś feature'y dla klientów albo na niektórych środowiskach, więc co z tym się wiązało? Nie wszystkie tabele musiały być tak zdeployowane na wszystkich środowiskach. Bo na przykład niektóre feature'y mogły być tylko na środowisku stagingowym, coś mogłoby być tylko w becie i tak dalej. A zatem, co się stało? No, generalnie ktoś włączył feature. I co się stało w momencie, jak został włączony? Nic się nie stało. W sensie miało się stać. Miał być feature, miał zacząć działać, a tutaj nic nie działa, nic się nie zmieniło, w sensie coś jest nie tak. No to oczywiście, halo, co jest, w sensie panowie, zerknijcie, bo tutaj miało być, na stage'u tutaj działało, włączam na produkcji i nic się nie dzieje. No to dobrze, no to sprawdzamy logi, no zobaczymy, co, co się z nowego takiego zadziało. No i dzień dobry, znowu quota. Tylko tak dziwnie, w sensie, okej, tutaj write request per minute, to oczywiście chodzi o table metadata, więc chodzi o zmianę tabeli, zmianę jakby struktury albo definicji tabeli per minute, ale, ale czemu mielibyśmy tworzyć tyle tabel? W sensie nie mamy takiej logiki w aplikacji, o co chodzi?
Szukamy dalej w logach i przywitało nas coś takiego. Mianowicie tabela, którą próbujemy utworzyć, ma za długą nazwę. I aplikacja, próbując, przez to, że miała tam wiele replik, próbowała utworzyć tą tabelę, to próbowała utworzyć, dostawała exception, w sensie odpowiedź, że nie może stworzyć takiej tabeli, ale aplikacja zaraz potem retrajowała. I wszystkie repliki, wszystkie miejsca w kodzie, które próbowały użyć tej aplikacji, próbowały, retryowały ją na nowo stworzyć z tą nazwą, którą się nie dało stworzyć, przez to jednocześnie wykorzystując kwotę na e, tę operację. A z czego to wynika? Na samym dole e, dokumentacji Bigtable'a ostatnia linijka, długość nazwy tabeli od jednego do pięćdziesięciu znaków. No i w naszym przypadku na Q A tabela miała czterdzieści pięć znaków, na stage'u czterdzieści osiem, na produkcji już pięćdziesiąt trzy. Przez te nasze cudowne, dynamiczne prefiksy i próbę oszczędzania. E, także, no, co z tym zrobić? No, nie jest nic to, nie jest to wielki problem, tak? Nazwa tabeli jest za długa. Zróbmy, żeby była krótsza, tak? To nie, to jest nowy feature, jeszcze nikt tego nie używa, nie ma wielkiego dramatu. Więc budujemy hotfix, deployujemy, mamy szybki pipeline, w dwie godziny w zasadzie od e, wykrycia tego mamy już gotowego builda, leci na produkcję, nie działa. To jest, w sensie, jest krótsza nazwa, powinno działać. No, problem otóż taki, że ten error message w tym czasie, jak wybudowaliśmy i deployowaliśmy hotfixa, zmienił się w taki error message. Otóż kwota nie była tylko per minute, ale była też dodatkowa kwota per day. W związku z czym w momencie, jak tą wykorzystaliśmy, niestety trzeba było poczekać do następnego dnia. Nie byliśmy w stanie w żaden sposób tego zmitygować i mieliśmy sporo, sporo szczęścia, że w sumie nie próbowaliśmy w międzyczasie mieć e, żadnego release'a ani stworzyć jakichś nowych tabel, bo by to się po prostu nie udało. Także jakie mamy takeawaye z tej e, całej historii? E, po pierwsze, testować to, co możemy, robić stres testy, eksplorować limity, e, tak jak było w tym pierwszym przypadku, starać się wyskalować na maksa wszystko, szybciej zobaczyć, ile infrastruktura wytrzyma. I w miarę możliwości też załączać kwotę do frameworku, który mam w aplikacji, ten case właśnie na przykład z Bigtablem, jeżeli byśmy mieli nadane odpowiednie ograniczenia, jeśli chodzi o długość nazwy już we frameworku przy definicji tabeli, może dałoby się to szybciej wyłapać.
Monitorować quota breach, to jest bardzo istotne. E, polecam każdemu e, przejrzeć u siebie monitoring w cloudzie, czy masz monitoring na kwotę, ponieważ często zaczyna się to od pojedynczych incydentów, takich chwilowych, dosłownie na sekundę breach i tak dalej, który nic de facto nie jest widoczny w całej aplikacji, gdzieś tam jeden restarcik, nic się tym człowiek nie przejmuje, a potem jak troszeczkę na przykład jest więcej klientów, wzrośnie usage, nagle jest duży incydent w związku z kwotą, także warto monitorować nawet pojedyncze incydenty oraz też pamiętać o tym, że setupowanie infrastruktury w runtime jest dosyć ryzykowne, ma swoje benefity, jeśli chodzi o e, utrzymanie i to, gdzie trzymamy definicję, ale trzeba się liczyć z tym, że tego typu zabawne sytuacje, no zabawne dla niektórych, stresujące dla innych, mogą wystąpić. E, I to wszystko z mojej strony, dziewiętnaście minut jest. Wyrobiłem się.
Idealnie, idealnie.
Dzięki bardzo. I czy teraz pytania?
Wielkie brawa. A ja czekam na podniesione ręce. Obserwuję was z tyłu. Jest, ojejku, na samym początku.
Cześć, Michał. Mam do ciebie pytanie odnośnie tych kwot. Czy to były kwoty, które można było sterować ręcznie, wchodząc w panel i mówiąc sobie, OK, przesuwam suwakiem w prawo z sześciu tysięcy na sześć milionów i martwię się niczym? Czy to są rzeczy, których trzeba inwestygować razem z panami z Google'a i trwa to więcej niż rok kalendarzowy?
Więc tak, jeśli chodzi o te kwoty, to tu mamy ten screenshot, nie wiem, czy to widać tutaj na tych slajdach.
Chyba jest wyszarzone, prawda?
Jest wyszarzone.
Okej.
Te wszystkie możesz sobie modyfikować, tego nie możesz na przykład. E, niestety w tych przypadkach zarówno właśnie tego Administrator Operations per Minute, jak i w przypadku e, na przykład długości nazwy tabeli, no to nie, to są sztywne rzeczy, tego nie zmodyfikujesz. E, obstawiam, że jeżeli by nam bardziej zależało, to z tym Bigtablem, jeśli chodzi o te daily quota, czyli te, że wy, wytrzy, wyczerpaliśmy ilość operacji na dzień, to przy szybkim callu do supportu pewnie by się udało to zdjąć. Ale jako że nie był to bardzo poważny incydent, to nie mieliśmy takiej potrzeby.
Okej, dzięki.
Mam gdzieś tu rękę przed chwilą, super.
Cześć, ja mam pytanie odnośnie tych kontenerów e, i tym skalowaniu z tym PubSubem.
Mhm.
E, Zastanawiam się jedna kwestia. Część kontenerów wam całkowicie nie stała, bo zanim, zanim wyczerpaliście kwotę, to, powinni, to powinno część kontenerów się normalnie uruchomić, z tego co rozumiem, tak? Bo tam proces się odpala w while'u i on zaczyna przetwarzać te wiadomości, więc część kontenerów.
Tak, tak, tak. Więc jakby kwestia była taka, że aplikacja miała wiele subskrypcji, do których słuchała, nie? I żeby aplikacja wstała kompletnie, wszystkie te wątki subskryberów, wszystkie te listener thready musiały wstać. Mieliśmy po prostu wystawiony health check, który mówił o tym, czy wszystko wstało, i oczywiście proby na to, że wszystko wstało. Więc w momencie, dopóki wszystkie subskrybery nie działały, aplikacja była traktowana jako albo starting, albo unhealthy. Więc motyw był taki, że ok, dla wszystkich apek wystartował ten pierwszy subscriber, tak? To poszło bez problemu. Ale przez to, że właśnie wszystkie naraz startowały, to zanim zdążyły którekolwiek by tam repliki zainicjować wszystkie swoje subskrybery, to się zaczęły dziać problemy z kwotą. Wydaje mi się, jeżeli dobrze pamiętam, bo ten incydent to był kilka lat temu, kilka replik tam powstawało, nie? To nie było tak, że absolutnie żadna replika żadnego serwisu nie wstała. No ale powiedzmy tak, dla dramaturgii fajnie wygląda, jak wszystko płonie, a generalnie koniec końców i tak jakby całość usługi nie działała, dlatego że tylko pojedyncze sztuki pojedynczych serwisów działały, więc to się ono i tak nas to nie urządzało.
Pewnie, pewnie. Okej, to wszystko. Dzięki.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Chciałby się upewnić?
To tutaj jeszcze dorzucę jedną może rzecz, jeśli chodzi o autoscalera i pody, to, to był jeszcze czas, kiedy nie było te, czegoś takiego jak behavior, który jest obecnie na przykład w autoscalerze w Kubernetesie, który pozwala na wyspecyfikowanie zachowania takiego, żeby autoscaler na przykład po takiej właśnie nowym releasie nie skalował od razu do maksa, jeżeli taka metryka wskazuje na to, tylko najpierw zaczął skalować od powiedzmy dziesięć replik, potem dwadzieścia replik, trzydzieści, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto i tak powoli wzrastał, zwiększał load i generalnie to też jest jakby moja rekomendacja do wszystkich jakby rodzajów usług, bo no mamy zawsze jakąś infrastrukturę, do której uderzamy, bazy danych i tak dalej. To nie jest jakby generalnie fajnym zachowaniem, kiedy nagle startujemy kilka tysięcy replik i wszystkie naraz próbują wystartować e, swoje connection poole i żądania, więc taki tam trochę wolniejszy ramp up aplikacji jest generalnie nice to have.